Przez las, przez zielony, przez las, przez zielony, przez zielony gaicek. O, Zosia mówi, rosną różne kwiaty. Zosia mówi, mój wianek bogaty i stanęli w dolinie. Stanęli w dolinie do dnia, do białego, tam się docekali dzieciątecka małego. Zdejmże Jasiu białą koszuleczkę, niech powije tą swoją córeczkę i pójdę z nią do mamy. I zasła do mamy i puka do bramy, mamo moja, otwórzcie, otwórzcie mi malowane wrota, bo ja idę ubogo sierota z tym małym dzieciątkiem.